O.
Co?
Tak, okej, potem się przytnie. To już możesz zacząć.
Mhm. Kolejny tom z serii Cuda Polski, lata 30. <clears throat> Oprawa projektowana przez Edmunda Czerpera. Płótno wydawnicze, ładny egzemplarz, niewielkie otarcia. Na licu herb Wielkopolski. Ładny, czysty egzemplarz. Publikacja bardzo ciekawie, bogato ilustrowana. Zdjęcia głównych zabytków wielkopolskich. Wydawnictwo Polskie Wegnera w Poznaniu.